Ja pierdolę.
No jak? Naprawiłeś tę głowę?
No trudno powiedzieć, ale... Ale chyba tak.
Chyba tak. Dobrze, cieszę się, ale możesz wstać. Podłoga to nie jest najlepsze miejsce na konwersację. Okej, na czym my skończyliśmy? Chwila. Co to jest? Co słyszysz?
Jakubie, szukałem ciebie. To tutaj się ukrywałeś, Żydzie.
Co się dzieje? Słyszałem coś dziwnego.
Szczerze mówiąc, nie wiem, co się dzieje, ale to ogarnę sekundę. Słuchaj, zanim rozwalisz mój dom czołgiem, możesz powiedzieć, co tutaj robisz?
Tak składa się, że dokładnie dnia dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wynająłeś nas jako tanią siłę roboczowojskową.
Was. Hmm. No, ja widzę tutaj tylko ciebie.
Nie jestem tu sam. No ale jak mówiłem, od tego dnia nie dostaliśmy ani jednego rozkazu, ani wypłaty.
Czuję, że mamy mały problem.
Słuchaj, to tak nie miało być, ja po prostu zapomniałem o tym, że miałem wam zapłacić, tak? To, to, to spokojnie.
Ta zniewaga krwi wymaga!
Mamy mały problem.
Hola, hola, amigo. Porozmawiajmy najpierw.
Jak myślisz, o czym oni gadają?
Nie wiem, choć się domyślam.
Dobra, sprawa wygląda prosto. Żądają zapłaty za pracę dla ciebie. Możesz im zapłacić, albo ja się nimi zajmę. Nie zostanie po nich żaden ślad.
Nie, dobra, wiesz, bądźmy jak ludzie, zapłacę im. Jeszcze, jeszcze mam pieniądze.
Rozumiem. Ogólnie przez ostatnie miesiące zebrało się coś około siedemnastu tysięcy. Zapłacisz im i wszystko powinno być cacy.
To, co zrobiłeś, a raczej nie zrobiłeś, zostanie ci zapomniane. Lecz jeśli się to powtórzy, to cię zapie...
A, i jeszcze jedno. Ogólnie wychodzi na to, że zatrudniłeś tę bandę na czas trzech lat. Więc no, musisz coś z nimi zrobić przez ten czas. Tak czy siak, ja wracam do siebie, jakbyś czegoś potrzebował, to dzwoń.
Dobra, Pablo, chodź do El Cuscos, chcę jeszcze raz sprawdzić, co zostało z mojego biura, głowy Wiktora, biura po eksplozji. No, burdel tak jak był, to tak jest. O, i Wiktor umarł. Pewnie starości albo na zawał. Hmm.
Hej, ja tu jeszcze żyję, tylko leżę tu, na dole.
Dobra, czym ja skończyłem? A, tak, dobra, głowa. Gdzie ona tutaj, gdzieś tutaj ona była? O, dobra.
Ła, moja głowa!
O, jeszcze działasz. To niesamowite, patrząc na to, jaki amator przy tobie pracował. Ale teraz pytanie, co ja mam z tobą zrobić? Aż poczekaj, mam jeden pomysł.
To był twój świetny pomysł? Włożenia głowy do akwarium?
Ale słuchaj, to jest dobre akwarium. Trzymałem w nim rekiny dawno, dawno temu, ale no, nie karmiłem ich. Umarły. Ale jest bardzo dobre.
Jeden dziewięć osiem zero dwa trzy pięć siedem kropka jeden dwa cztery pięć trzy dwa cztery.
Jak dla mnie brzmi, to jakby podawał jakieś koordynaty.
Co ty, koordynaty? Aż... Hmm.
jeden dziewięć osiem zero dwa trzy pięć siedem kropka jeden dwa cztery pięć trzy dwa cztery.
To może być to. Pablo, weź to sprawdź szybko. Ech, dobra, to jednak miało sens. Ale wychodzi na to, że czeka mnie następna wycieczka. Dobra, panowie, y, ja pojadę i to załatwię, a wy pilnujcie El Cusco, by to wszystko nie zapadło się w ruinę. I pilnujcie terrorystów. Proszę was. Mhm. I tu mnie zaprowadził Google Maps. Dzięki. To wygląda jak jakaś melina? Albo... Albo zwykły dom biednych ludzi z Polski.
O kurwa. To znowu ty? Mówiłam ci, że jeszcze raz jak cię spotkam, to zatłukę jak świniaka.
Chwila, poczekaj, to jest nieporozumienie, muszę się pomylić.
Jakie nieporozumienie? Zapamiętałam sobie twoją parszywą mordę. Oddawaj mi runy, bandyto.
Chwila, poczekaj, to jest nieporozumienie, muszę się pomylić z moim bratem bliźniakiem. On wygląda tak, tak samo jak ja.
Twój brat bliźniak, powiadasz? Hmm. Dobrze. Powiedzmy, że ci wierzę.
Chwila. Ale dobra, dobra, poczekaj. Ale ten brat, on, on tutaj był, tak? Możesz mi powiedzieć, jak do tego doszło i kiedy to było, proszę?
A więc to było tak. Dzień, jak co dzień, pracowałyśmy w kuźni, robiąc to, w czym krasnoludy są najlepsze. W wytwarzaniu broni. Nagle znikąd do kuźni wbiegł jakiś chłop, co łeb w kształcie litery miał. I krzyczał.
Oddawaj mi swoje rury. <clears throat> Runy, kurwa.
I co miałam zrobić? Wziął co chciał i uciekł. Spodziewałam się, że będzie chciał nas pieniędzy okraść, ale nie. Szukał czegoś innego. No i znalazł. Prawdą jest to, że każdy krasnolud ma potężne runy. I właśnie taką sobie ukradł.
Ale pytanie, po co mu, kurde, te runy? No. Dobra, i w ogóle pytanie, co te, co te runy robią w ogóle? Co, co one dają?
Nie wiem. Dla każdego to ma inny efekt. Jedni umierali po dotknięciu, a inni dostawali jakieś moce. Dziwna ta magia. No ale no co, no to trzeba jakoś żyć.
Powiem ci, y, przyjeżdżając do Podlasia, y, spodziewałem się, że nie aż tak cofnie mnie to w czasie, ale y, najwyraźniej się myliłem. Chyba teraz wrócę do mojej bajki, y, robiąc to, co robiłem, czyli ten, y, polowanie na brata bliźniaka. No, do widzenia.
Ej, jak znajdziesz mi tego drania, to powiedz mu, że jeśli nie odda mi run, to połamie mu nogi i ręce. No i w sumie, prawdzie mówiąc, wszystko mu połamie. Wszystko!
Kurwa, co to jest? Dobra, uznajmy, że jesteście wymysłem mojego brata i przyszliście mnie zabić, tak jak reszta jego eksperymentów, ale stójcie w miejscu jeszcze sekundę, proszę was. Ej, słuchaj, mógłbyś po mnie przyjechać i wziąć ze sobą jakiś holownik, jeśli masz taki? Bardzo by mi się teraz przydał, więc no, y, cześć.
Aha, dobra, już jadę.
Hmm.
Wszystko w porządku?
Nie jestem do końca pewien, czym my właściwie się tu zajmujemy.
Jak to czym? Zajmujemy się pilnowaniem naszych nowych współpracowników, by nie zmienili tego miejsca w melinę. Nasze zadanie jest bardzo szlachetne i tylko od nas zależy, czy plan szefa się powiedzie.
Wszystko w porządku?
O, ten! Jak tam idzie wam robota, panowie?
Nasz zespół rozpoczął pracę nad tajnym projektem.
Czy wy w ogóle wiecie, co tu robicie?
Oczywiście, dostaliśmy proste zadanie od szefa. Terroryści z natury to najlepsi naukowcy. Znamy się także na ładunkach wybuchowych. Raz kolega pokazał mi, jak wysadzić granat, trzymając go w ręce. Ale także nic się nie stało. Ogólnie wszystko idzie dobrze, ale głowa jest w takim stanie, że potrzeba z trzech dni, by była znów sprawna. A, i jeszcze jedno, jak już ktoś będzie chciał majstrować przy tej głowie, niech użyje właściwych narzędzi, a nie kurwa jakiegoś śrubokręta.
O, szefie, wróciłeś!
Tak, wróciłem. Coś mnie obminę... Chwila, gdzie jest głowa? Co się stało?
Mieliśmy małe komplikacje i trzeba było ją przenieść gdzieś indziej, ale spokojnie, wszystko jest pod kontrolą.
Mam taką nadzieję. Ten planuję. Mam nadzieję, że to wyjście do krasnoludów nie było po prostu marnowaniem czasu.
Krasnoludy upominają się o podpierdolone runy, ale nie wiedzą, że moja broń już jest prawie gotowa i kiedy tylko dokończę ostatnie szlify, to wyjdzie ich rozpierdolić i nawet te ich potężne topory im nie pomogą. To będzie krwawa jatka jak w trzydziestym dziewiątym albo czterysta dziesiątym. Nie wiem, nie jestem dobry z historii.
Słuchaj, nie mamy tutaj całego dnia. Ile jeszcze to będziesz robił?
Jeszcze chwilę. Instalowanie neuromodów to nie taka prosta rzecz, jak może się to wydawać.
Au, kur... Czy ty wiesz, co robisz?
Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Aktualnie nie ma znieczulenia tak czy siak.
Czy ty nie rozumiesz prostych poleceń? Powiedziałem, że ma być z znieczuleniem, Deklu.
Jak boli, to dobrze. Wiesz, gdybyś miał więcej takich run, mógłbym dodać kilka innych modyfikacji.
Dobra, ale pytanie. Co w ogóle dadzą te modyfikacje?
Dzięki nowym modyfikacjom, jakie dałem radę zainstalować, używając tej runy, którą ukradłeś, będziesz potężny tak bardzo, że no... No, że ja pierdolę.
Mam nadzieję, że ten naukowiec wie, co robi i to coś nie rozwali mnie na kawałki.
Wszystko w porządku, panie?
Tak, ale nadal nie wiem, co to ustrojstwo ma zrobić.
Jak to ma działać?
Tego właśnie nie jestem pewien, ale zaraz się dowiemy. To działa. Przemiana materii. Z tym można wiele zrobić. Hmm. Gierku, mam dla ciebie bojowe zadanie.
Tak? Czy mogę służyć?
Słuchaj, y, stań w tamtym miejscu i się nie ruszaj.
Dobrze, już idę.
Spokojnie, poczujesz y, jakby ukucie komara.
Wygraliśmy bitwę. Teraz wygramy wojnę.
Mam plan, ale by ten plan zrealizować, trzeba znaleźć dobre miejsce. I chyba takie znalazłem. Jedziemy do Kalisza, panowie.
Miasto Kalisz. Jeszcze kilka dni temu bardzo żywe miasto. Dzisiaj stało się miastem duchów. Dlaczego, zapytacie? Miasto duchów, ponieważ nikt tam nie mieszka. Mimo tego, że mieszkańców było tam sporo, ale wszystko stało się to ostatnio. Yy, tak.
Miasto duchów, yy, Kalisz. Powtarzam jeszcze raz. Ostatnio atak pewnego człowieka z literą J na głowie yy, skutkował w tym, że liczba mieszkańców zmniejszyła się do zera, co yy, poprawia yy, wskaźnik jakości powietrza. I to bardzo znacznie, ponieważ nikt tam nie oddycha i nie produkuje spalin. Dokładnie. Ten jegomość, który przedstawia się, nie przedstawiając się, literą J jako głowie, miał wiadomość dla pewnego widza. Mamy nadzieję, że on to ogląda, ponieważ ta wiadomość wydaje się być bardzo ważna. I jedyne, jedyna osoba, której to przemawia coś, to ta osoba, więc proszę zobaczmy na tą wiadomość.
Witaj, bracie. Pamiętasz mnie? Słuchaj, yy, chciałem ci powiedzieć tyle, że mam plan i tym razem mnie nie powstrzymasz, więc szykuj się.
Kurde, to niedobrze. Widzieliście wiadomości? Tak? Okej. To wiecie już, że tam coś się dzieje i musimy to sprawdzić, bo jesteśmy w to w sumie zamieszani bardzo, więc no, pakujcie się. Tak, a oto przed wami pierwszy w swoim rodzaju wyprodukowany w fabrykach Ursusa Henio jeden. Dobra, po prostu wchodźcie do środka.